Czy szykuje się sensacyjny scenariusz, w ramach którego nie tylko Szymon Hołownia nie straci stanowiska marszałka Sejmu, ale odwołany zostanie rząd Donalda Tuska? Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
A pan, wyobraża pan sobie rząd techniczny z udziałem Polski 2050, PiSu i Konfederacji? Bo mielibyście większość.
W tym parlamencie nie sądzę, żeby doszło do współpracy z Konfederacją. Konfederacja ma za mało posłów i jasno deklaruje, że nie jest tym zainteresowana. Natomiast wyobrażam sobie rząd z Polską 2050 i PSL-em.
O! A to prawda, że Amerykanie chcą, żeby na czele rządu stanął Władysław Kosiniak-Kamysz, bo boją się właśnie u władzy w Polsce Konfederacji?
Nie wiem, czego chcą Amerykanie, szczerze mówiąc.
Przecież pan ma tam pan najlepsze kontakty.
I mnie to nie obchodzi. Nie chciałbym, żeby ktokolwiek, również nasi sojusznicy, ustalali, kto jest premierem rządu w Polsce.
Aha. Czyli co, jeśli rozmawia z panem prominentny polityk Stanów Zjednoczonych i mówi tak: Adam, no ma pan wielu kolegów w Ameryce, z którymi pan jest na ty. Sorry, ale nie poprzemy was, nie liczcie na to, jeśli w rządzie będzie Konfederacja. To co by pan wtedy mu odpowiedział? Przepraszam, na drzewo kolego?
W zależności od stopnia znajomości, albo bardziej wulgarnie, jest takie określenie amerykańskie, znane dość publicznie, albo bardziej dyplomatycznie.
<laughs> Od rangi. <laughs> Okej. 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 Mhm. Mhm.
No, my nie możemy sobie pozwolić na to, żeby jakiekolwiek obce mocarstwo. Kanwą tej dyskusji historycznej o kulisach upadku była ta książka, o której mówiłem. Jedna z lekcji płynąca z tej książki, polecam ją wszystkim widzom, bo jest warta przeczytania, jest wpływ mocarstw ościennych, naszych sąsiadów na życie polityczne w Polsce. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby być zdominowanym przez jakikolwiek kraj, nawet tak przyjazny jak Stany Zjednoczone.
Bardzo dziękuję Państwu za aktywność na moim kanale i bardzo o nią proszę, bo od dłuższego już czasu algorytmy YouTube'a naprawdę dobijają mój kanał. Widzę to po wyświetleniach, widzę także to po tym, że mój kanał nie dociera do tak dużej liczby użytkowników, co przekłada się na subskrypcje, które w pewnym momencie po prostu się zastopowały. I tutaj apel do moich widzów, którzy regularnie zaglądają na kanał, o subskrypcję, bo bardzo wielu z Państwa wciąż nie subskrybuje, a to bardzo pomocne. No i dodatkowo będziecie Państwo na bieżąco. Dziękuję za wsparcie. To wyrażane poprzez wirtualną kawę, a także super podziękowania tutaj na YouTubie, jeżeli ktoś z Państwa zechciałby w ten sposób pokazać, że docenia to, co robię.
to link do wirtualnej kawy zostawiam w opisie. I ostatnie ogłoszenie. Wracamy z live'ami o godzinie 18, tym razem na kanale Karola Gaca. Porozmawiamy o najważniejszych bieżących wydarzeniach politycznych, skomentujemy to, co się dzieje, a także odpowiemy na pytania. Do zobaczenia. Poseł Prawa i Sprawiedliwości Piotr Kaleta nakreślił sensacyjny scenariusz. Scenariusz dotyczący tego, co już wkrótce, w połowie listopada, będzie działo się w Sejmie i co my wszyscy komentatorzy polityczni, a także Polacy zainteresowani polityką, będziemy obserwowali na pewno z niezwykłym zaciekawieniem. Ale to, że Piotr Kaleta kreśli taki scenariusz, to nie jest nowość, bo w kuluarach o różnych pertraktacjach dotyczących stanowiska marszałka Sejmu mówi się od bardzo, bardzo dawna. Te plotki podsycał na początku sam Szymon Hołownia, a teraz kolejni politycy z jego formacji mówią, że wcale nie mają zamiaru głosować za Włodzimierzem Czarzastym, ale o tym za chwilę. Wróćmy do Piotra Kalety. Jak wszyscy wiemy, już wkrótce, w listopadzie, Włodzimierz Czarzasty ma zastąpić Szymona Hołownię na stanowisku marszałka Sejmu. Obecnie Czarzasty jest wicemarszałkiem. No ale to nie dzieje się automatycznie. To, że koalicjanci podpisali sobie w 2023 roku taką umowę, gdzie podzielili się stanowiskami, jest obowiązujące tylko dla nich. Reszta posłów w polskim parlamencie nie jest zobowiązana żadną umową podpisaną z Tuskiem, no i mogą robić sobie co chcą. I tutaj pojawia się opcja, w ramach której Szymon Hołownia nie zostanie odwołany z fotela marszałka Sejmu. Taki scenariusz, który ma swoją jeszcze bardziej spektakularną kontynuację, nakreślił poseł PiSu Piotr Kaleta. W rozmowie z Interią polityk Prawa i Sprawiedliwości zasugerował, że możliwy jest scenariusz, w którym dwie partie, PiS i Konfederacja plus część posłów Polski 2050 i PSL-u obronią tutaj w cudzysłowie stanowisko marszałka Sejmu dla Szymona Hołowni. Idąc dalej, mogliby zagłosować za wotum nieufności dla rządu Donalda Tuska. I tutaj cytat z posła Kalety. Jest to możliwe, ale wówczas ta nowa większość parlamentarna mogłaby doprowadzić do czegoś zupełnie innego, do wyłonienia nowego gabinetu. Premier Jarosław Kaczyński już wcześniej mówił o rządzie technicznym, aby odsunąć Donalda Tuska od władzy. Parlamentarzysta dopytywany, czy taki scenariusz nie wydaje mu się być kolejną polityczną fikcją, odpowiedział, że głosowanie nad obroną stanowiska dla Hołowni będzie testem, czy uda się zawiązać nową większość parlamentarną i stworzyć proponowany przez Kaczyńskiego rząd techniczny. Pomysł rządu technicznego właśnie ze strony prezesa PiSu pojawił się tuż po zwycięskich dla Karola Nawrockiego wyborach prezydenckich 1 czerwca. Wtedy to Jarosław Kaczyński, chcąc wykorzystać niekorzystną dla Tuska sytuację i jednocześnie sytuację sprzyjającą jego formacji, No, przedstawił taki pomysł przegłosowania wotum nieufności wobec rządu Donalda Tuska i powołania tymczasowego rządu technicznego, ale panowie, czyli PiS z Konfederacją, bardzo szybko się pokłócili. No i ta propozycja traktowana przez wielu jako swoisty test intelektualny, takie ćwiczenie polityczne, rozpłynęła się w powietrzu. No i teraz kilka słów o procedurze odwołania marszałka Sejmu. Najpierw Szymon Hołownia musi zrezygnować z tej funkcji, następnie kandydaturę nowego marszałka w formie wniosku musi wnieść grupa co najmniej 15 posłów, a następnie odbywa się głosowanie na sali plenarnej. Nowego marszałka Sejm powołuje bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów. No i tutaj zaczynają się schody. Włodzimierz Czarzasty przedstawia pogląd, że stanowiska marszałka należy mu się jak psu buda, no i oczekuje, że wszyscy zagłosują tak, jak on by sobie tego życzył, no i jak chciałaby tego większość koalicji rządowej, bo to cały czas Szymon Hołownia jest pewnym outsiderem. No ale z Polski 2050, która jest oczywiście skłócona, podzielona, walka frakcyjna trwa w najlepsze, zaczynają wybrzmiewać głosy, że Czarzasty wcale nie ma pewnego tego, że cała Polska 2050 jak na akord będzie na niego głosowała. No bo są w Polsce 2050 osoby, które nie uważają Czarzastego za osobę godną drugiego w końcu stanowiska w państwie. Niedawno na ten temat wypowiedziała się poseł Agnieszka Buczyńska, wiceprzewodnicząca Klubu Parlamentarnego Polski 2050, która wprost zapowiedziała, że ona nie zagłosuje za kandydaturą Włodzimierza Czarzastego na marszałka. No i tutaj cytat z pani poseł. Będzie mi ciężko poprzeć tę kandydaturę. Uważam, że nie będzie dobrym marszałkiem. Podkreśliła, że to jej prywatne stanowisko, a nie oficjalne stanowisko całego klubu. A co z Donaldem Tuskiem, co z odwołaniem jego rządu, co z możliwą zmianą premiera? Nie, na przykład w PSL-u są przecież posłowie, którzy niejednokrotnie deklarowali, że ich zdaniem Donald Tusk premierem być nie powinien. Mówił o tym nie raz, nie dwa, nie trzy poseł Marek Sawicki. I być może tego rodzaju posłowie wyczują dobry moment na obalenie Tuska. Oni oczywiście nie chcieliby rządu technicznego Jarosława Kaczyńskiego, to jest rzecz jasna, ale mogą traktować to głosowanie nad marszałkiem Czarzastym i kontynuację tego głosowania w postaci ewentualnego głosowania nad wotum nieufności dla rządu jako kartę przetargową w negocjacjach z Donaldem Tuskiem. A tych argumentów za tym, żeby odwołać Tuska i na jego miejsce powołać kogoś innego, jest coraz więcej. Kolejnym argumentem jest najnowszy sondaż przeprowadzony przez pracownię Opinia 24 Dla rozgłośni RMF FM. I w tymże sondażu zapytano respondentów, czy pana pani zdaniem Donald Tusk powinien zostać zastąpiony na stanowisku premiera. No i tutaj gorzka informacja dla szefa rządu, lidera Platformy Obywatelskiej, ponieważ aż 47% respondentów uważa, że tak, że Tusk powinien zostać wymieniony. 32% w sposób zdecydowany chciałoby zmiany premiera. Przeciwnego zdania jest 32% badanych, a 21% respondentów nie ma na ten temat zdania. Jeszcze większy odsetek przeciwników Donald Tusk ma wśród osób młodych. Okazuje się, że największą chęć zmiany premiera wykazują osoby młode, aż 59% badanych w przedziale wiekowym 25-29 i 56% w grupie wiekowej 30-39 lat chciałoby wymiany Tuska na kogoś innego. Najwięcej przeciwników Donalda Tuska jako premiera jest wśród zwolenników Konfederacji, to 83%, wśród zwolenników PiSu 73%. No i wracając teraz do początku. Czarzasty wcale nie może być pewien swego, a ten scenariusz obalenia rządu Tuska, idąc za ciosem w czasie głosowania obrończego wobec Szymona Hołowni, zaczyna się kreślić jako coś, z czego mogłyby skorzystać różne obozy polityczne. Ich cel byłby inny. Celem PiSu i Konfederacji być może, a także części Polski 2050 byłoby wywalenie tego rządu w powietrze i wprowadzenie nowego rządu na nowych zasadach. Z kolei dla części koalicji rządzącej sprzeciwiającej się rządom Donalda Tuska chodzi nie o wyrzucenie całej tej koalicji do kosza, ale maksymalne osłabienie Donalda Tuska, zrzucenie go z funkcji premiera i wstawienie na to miejsce kogoś innego. Tak czy inaczej przed nami niezwykle ciekawe tygodnie przed głosowaniem zaplanowanym na połowę listopada. Na pewno drzwi do pomieszczeń, w których pracują liderzy klubów i partii, nie będą się zamykały, a negocjacjom, targom, rozmowom nie będzie końca. Jak zawsze zachęcam Państwa do dyskusji w komentarzach. Proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału. I cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideo komentarz.